Hello. Lęk przed lataniem. Dzisiaj y, krótki filmik, zwracam się do osób, które mają lęk przed lataniem. Chciałyby to nie mieć tego. Y, Jakiś czas temu pracowałam z tym, ponieważ sama to miałam. Panicznie bałam się latać, przeżywałam katorgi w samolocie, drętwiało mi całe ciało, w ogóle byłam cała spięta przez cały lot. I tego już nie ma. Czyli moja praca przyniosła efekty, mimo że wcześniej już pracowałam z tym nieraz, metodami takimi tradycyjnymi, psychologicznymi, różnymi. Pracowałam ze strachem, pracowałam z puszczeniem kontroli, bo y, mam też w samochodzie tak, że jako kierowca czuję się świetnie, a jako pasażer już, już nie. Więc no nic to nie dało. Więc jeżeli jesteś osobą, która ma lęk przed lataniem yy, i słyszysz może od innych, ty po prostu leć, tam parę razy polecisz, to zobaczysz, to jest całkiem fajne i to ci przejdzie. A ty latasz i to ci nie przechodzi. Nic się nie zmienia. Ja jestem przykładem na to, że, że można, bo ja miałam tak, że latałam, bo powiedziałam sobie, że żaden lęk nie będzie mną rządził. Już miałam świadomość tego, że lęk jest irracjonalny, że samolot to jest najbezpieczniejszy środek lokomocji i ja po prostu będę latać. Tyle, że to latanie po prostu już na samą myśl robiło mi się, już miałam taką lekką panikę, więc od momentu zarezerwowania lotu ja już byłam w stresie na każde przypomnienie sobie o tym. Już nie mówię, co się działo ze mną na lotnisku i w tym samolocie. Więc y, ja mówię teraz o konkretnym lęku. Tych lęków może być dużo. Możesz mieć klaustrofobię na przykład, bo tam jest ciasno. Możesz mieć lęk przed turbulencjami, lądowaniem, nie wiem, co tam może być. A ja mówię o konkretnie o takim. Jeżeli czujesz lęk przy starcie, przy oderwaniu się od ziemi, czujesz się okropnie. Potem podczas lotu masz wrażenie, że spadniesz w dół. Może nawet boisz się to nazwać głośno, że to jest to, ale masz uczucie, że spadniesz w dół. I kiedy są turbulencje, samolot się obniża, to wtedy to jest najtrudniejsze. Przy tym, przy tych spadach takich. I masz to też w windzie, czyli w windzie masz wrażenie, że ona spadnie w dół. Możesz zgłosić się do mnie na konsultację i spojrzymy na to pod kątem psychobiologii. To jest metoda alternatywna, <laughs> muszę to powiedzieć. To nie są takie tradycyjne metody, więc pytania, które Ci zadam, mogą być dziwne i mogą być trudne. Bo ja idę do przyczyny. Ja jestem facylitatorem psychobiologii, terapii psychosomatycznej, emocjonalnej przyczyny chorób i ja idę do przyczyny. Ja szukam przyczyn. Ja nie pracuję z objawami.
Yy, uważam, że to jest skuteczne, co nie znaczy, że u każdego to zadziała. Możesz mieć na to opór, może nastąpić jakieś wyparcie, możesz w ogóle nie zapisać się nawet na sesję, bo coś ci <laughs> wypadnie. Yy, nie wiem, cokolwiek się może zadziać, bo po prostu nie jesteś gotowa, gotowy. A to jest dla osób zdecydowanych, gotowych, więc yy, u mnie to przyniosło efekty. Ja teraz osta-, ostatnio leciałam i po prostu wręcz przy starcie czułam taką jakąś <laughs> adrenalinę, co nie znaczy, że to jest całkowicie sto procent komfortowe, bo lot samolotem to nie jest jazda po lądzie, to jednak jest jedenaście tysięcy metrów nad ziemią, czy może tam mniej, zależy. To jednak jest prędkość, to jednak jak patrzysz w dół, a masz lęk wysokości i na przykład ja czuję mrowienie na stopach, jak patrzę w dół, a jest wysokość. Więc nie jest to może takie komfortowe, ale to nie jest już dla mnie lęk paniczny, tak jak zawsze. Ja zawsze w samolocie byłam takim obserwatorem, patrzyłam w oczy stewardessom, szukałam w tych oczach prawdy, bo kiedy coś się dzieje, to ja wiem, że ona będzie się uśmiechać do końca. <laughs> Ona nie powie, że coś się dzieje. Yy, obserwowałam silniki zawsze, skrzydła, wiem, że tam jest paliwo. Yy, te maski, gdyby spadły, to już bym pewnie kontrolowała sytuację, bo samolot wtedy musi się obniżyć, musi być wyrównanie tego ciśnienia, musi być <laughs> po prostu... Yy, zawsze mnie fascynowały samoloty, ale lęk, yy, który odczuwałam, był paraliżujący. Więc jeżeli jesteś taką osobą i chcesz z tym popracować, zapraszam Cię na konsultację do mnie. Spojrzymy na to. Naświetlimy ten cień, bo jeżeli mamy przyczynę naszego problemu, czy tam jakiegoś utrudnienia, to możemy coś z nią zrobić. U mnie się to rozprogramowało. Ja w ogóle jak usłyszałam, co może być przyczyną, to zaraz poczułam to w ciele, że coś tu jest na rzeczy. W windzie miałam to samo. Ja jestem osobą, która na dziesiąte pierwsze piętro szła pieszo. No, na czterdzieste już musiałam wjechać, bo już byłoby to <laughs> trudniejsze. Ale jeżeli chcesz to zmienić, a masz to, to zapraszam. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.